Uwierz, życie jest pięknym momentem. Człowieku, czytaj Pismo Święte. Pytaj, czytaj, weź do ręki żywe słowo, te święte księgi. Do wyprostowania są drogi kręte. Człowieku, czytaj Pismo Święte.
Shalom, shalom, witajcie kochani bardzo, bardzo serdecznie. Bardzo się cieszę, że możemy się zobaczyć w tej może nieco zimowej atmosferze, no ale w końcu jest styczeń, więc odrobina śniegu nam nie zaszkodzi, tym bardziej, że podobno jest chwilowy. Kochani moi, słowo dzisiejsze, no bo o nim chcemy przecież rozmawiać, słowo dzisiejsze nas nieco w pierwszym czytaniu rozciąga pomiędzy Samuela i Helego, pomiędzy dwie takie postacie, które trochę się różnią, ale mają też dużo wspólnego. To znaczy już wyjaśniam, o co mi chodzi i co dostrzegam podobnego w tych dwóch postaciach. To znaczy, czytając pierwszą księgę Samuela, można mieć wrażenie, że i Samuel, tutaj, który występuje jeszcze jako młody chłopak i jest określony, że nie zna Pana, i sam Heli też nie zna Pana. Przy czym właśnie w przypadku tego drugiego to pozostaje może nieco kwestią jakiegoś domysłu i takiej interpretacji tego, co jest zapisane. Trochę trzeba to wyczytać między wierszami. Dlaczego? No właśnie, młody Samuel, który zamieszkał w przybytku, tak, pamiętamy może historię jego cudownego poczęcia z niepłodnej Anny i właśnie jej modlitwy w przybytku przed kapłanem Helim. Jeszcze dzisiaj do tego wrócimy, do tej sceny. Zostaje oddany, poświęcony Panu, ma wzrastać właśnie pod okiem Helego i tak jak określa nam dzisiejszy fragment, jeszcze nie zna Pana, tak? Czyli on tam sobie mieszka, jakoś tam sobie rośnie, czegoś się tam uczy, ale jeszcze o Bogu nie słyszał, tak? Jeszcze mu Heli o Bogu nie powiedział. Natomiast sam Heli wydaje się tutaj, no, że już nie zna Pana, tak? O ile Samuel jeszcze nie zna Pana, o tyle Heli wydaje się, że już nie zna Pana. Dlaczego takie wnioski? Otóż myślę, kochani, że postać Helego jest opisana w taki sposób, że właśnie to już jest taki stary kapłan, już ma swoje lata, tak? No bo był już, kiedy była Anna, kiedy się modliła, tak? Jest teraz, kiedy pojawił się już Samuel i tak dalej. Więc ma już swoje lata, ma na pewno wiedzę, tak? No kapłani to byli tam ludzie bardzo wykształceni, no zwłaszcza w teologii, ale też nie tylko, tak? Więc to jest to człowiek mądry, czy właściwie bardziej poprawnie trzeba by było powiedzieć człowiek, który ma wiedzę.
Z tą mądrością to różnie bywa, nie? Jest na pewno jakimś duchowym przywódcą i co więcej, jesteśmy teraz w trzecim rozdziale pierwszej księgi Samuela. Jeśli byśmy sobie poczytali wcześniej, to też widzielibyśmy to, że Bóg do Helego przemawia. Że są takie momenty, w których Pan Bóg mówi bardzo wyraźnie i bardzo wprost do niego. Tylko o czym on mówi? Pan Bóg mówi do Helego o jego synach, o Hofnim i Pinchasie, którzy w drugim rozdziale pierwszej księgi Samuela są nazwani istnymi synami Beliala, tak? No to byli kapłani, tak? No wtedy to było pokoleniowe, więc skoro Heli był kapłanem, to jego synowie również. I tutaj no byli absolutnie antywzorem, tak? Robili wszystko, co najgorsze. Natomiast Heli zupełnie o to nie dbał, tak? Nie dbał o wychowanie, nie upominał tych synów. No i Pan Bóg go upomina, mówi, no weź coś zrób. Jak oni się zachowują, tak? No to są twoi synowie, powinieneś tutaj zareagować w jakiś sposób, a ty to po prostu akceptujesz, przyklepujesz, tak? Pokazujesz, że wszystko jest okej, nie? Jakby podpisujesz się pod ich postępowaniem, więc są takie fragmenty, no ale to pokazuje też, że właśnie, że Pan Bóg przemawia bezpośrednio do Helego, ale Heli ignoruje to, co Pan Bóg do niego mówi, nie? Heli ignoruje Pana Boga, nie upomina tych swoich synów i wydaje mi się, że właśnie Heli jakby w całym tym opisie pierwszej księgi Samuela jest kimś takim, komu wydaje się, że no on już wszystko wie, nawet o Panu Bogu już wszystko wie, że nic go nie zaskoczy, nie? Człowiek, który trochę już tak osiadł na laurach, trochę popadł w takie lenistwo, że właściwie na niczym mu już nie zależy, w jakiś sposób, no właśnie, no, nie chcę zabrzmieć kolokwialnie, nie? No ale że Pan Bóg już nawet nie podskoczy, tak, że a tam, co tam, nie? Ja wszystko jakby wypełniam to, co mam wypełniać, jestem sprawiedliwy i czym tu się przejmować. A przy okazji właśnie wracam do tej sceny, kiedy Anna modliła się o potomstwo i Heli jakby tam po prostu, nie? Nawet nie wypytując o co chodzi, widząc kobietę, która porusza wargami, ale nie było słychać głosu, Anna była tak przejęta bólem, mówi, pijana jesteś, weź wytrzeźwiej w końcu kobieto, nie? Pijana do przybytku przychodzi. Więc z łatwością ocenia, tak? Z łatwością wychodzi z osądem, krytykuje, ustawia innych według siebie. Absolutnie taki obraz Helego gdzieś tam się nam rodzi tutaj, więc mam wrażenie, że możemy powiedzieć o Helim jako o kimś, kto już nie zna Pana Boga.
Kto miał pewien czas, miał możliwość, zdobył pewną wiedzę, natomiast zatrzymał się w którymś momencie, sądząc, że już wystarczy. Jeśli chodzi o Samuela, to czym on tutaj się różni od Helego i na co on nam pokazuje? No właśnie, Samuel nie ma wiedzy. Jeszcze nie zna Pana, tak? Ale co w nim jest, to na pewno jest ogromna gotowość do nauki, gotowość do tego, żeby zdobywać wiedzę, żeby być posłusznym, żeby słuchać i do służby, tak? Bardzo mi się podoba ta scena, którą dzisiaj czytamy, dlatego że Samuel rzeczywiście, on się zrywa w nocy, no bo słyszy to, że ktoś woła jego imię, tak? No biegnie do Helego, no wydaje się okej, nie? No starszy gość, jeszcze jego jakiś tam mistrz, zwierzchnik, tak? Ktoś, od kogo ma pobierać nauki, pod czyją jurysdykcją on jest, więc biegnie, nie? Ale zobaczcie, ta scena się powtarza 3 razy. Przecież za pierwszym razem, jeśli Heli by powiedział, nie, no to nie ja, weź, wracaj spać, to drugi i trzeci raz Samuel mógłby powiedzieć, może coś tam krzyczy przez sen, ten Heli, dam se spokój, nie wstanę. A on za każdym razem, nie? Słyszy, wstaje, biegnie. Tam nie ma momentu zawahania, tam jest po prostu od razu reakcja, nie? Co więcej, Samuel nam pokazuje przynajmniej 3 takie rzeczy. Zobaczcie. Jest blisko Pana. On jeszcze nie zna, jeszcze nie rozumie, ale skoro ma spać w przybytku, ma pilnować Arki Przymierza, chociaż nie wie w ogóle, co to jest, to jest posłuszny i to posłuszeństwo Helego, ten nakaz Helego wypełnia. Jest blisko Pana Boga, nie? Jest blisko Arki. I co więcej, no właśnie, w jakiś sposób trzeba przyznać, ufa nawet tak zdegenerowanemu kapłanowi, jakim jest Heli, któremu rozwala się rodzina, który nie dba o swoich synów, który ignoruje Pana Boga, nie? I teraz zobaczcie, on mimo wszystko jakoś nie odstępuje, nie? Nie rezygnuje z tego. Nie mówi, a to powołanie mojej matki, ona mnie tu wysłała, w ogóle ten Heli jest beznadziejny, co ja tu robię, idę do domu, nie? W ogóle mi się nie podoba to, co tutaj się dzieje. Nie, on trwa. Myślę, że to jest trudna lekcja, dlatego że wydaje mi się, że to jest trochę tak, jak dzisiaj współcześnie moglibyśmy powiedzieć o trwających we wspólnocie Kościoła, nie? To nie jest łatwe uczestnictwo we wspólnocie Kościoła, widząc to wszystko, co się złego dzieje. Ale są ludzie, którzy trwają. Ja pamiętam, kiedy profesor Halik, ksiądz profesor Tomasz Halik mówił, że dzisiaj nie wolno poprzestać tylko na pytaniu, dlaczego ludzie odchodzą z Kościoła, ale też trzeba zadać sobie pytanie, czy zadać pytanie tym, którzy zostają, dlaczego zostali, nie?
Samuel jest przykładem kogoś takiego, nie? Nie zna, nie rozumie, ma naprawdę złe przykłady wokół siebie, ale trwa, nie? Ufa, że jednak to jest coś świętego i ta wytrwałość go prowadzi ostatecznie no, do bycia jednym z większych proroków Starego Testamentu. Drugą rzeczą, którą nam pokazuje Samuel, jest na pewno ta jego gotowość do tego, żeby służyć człowiekowi, nie? No właśnie, podkreślam, on nie zna Pana, więc to wezwanie, które słyszy w nocy, on sobie nie interpretuje teologicznie, nie? Że nawet jeśli drugi człowiek mnie prosi, to ja ze względu na Pana Boga mu usłużę. Nie! W nim jest po prostu gotowość, żeby służyć człowiekowi, żeby usłużyć temu Helemu, nie? I to go doprowadza do spotkania z Panem Bogiem. Bardzo ważna lekcja. Bardzo ważna lekcja dla nas, nie? Żebyśmy zauważali drugiego człowieka i nie odmawiali mu naszej pomocy. Trzecia rzecz, myślę też bardzo istotna, którą nam Samuel pokazuje, to właśnie to, że on potrafi słuchać, tak? On się nie mądrzy, ale nieustannie jest w nim ta postawa ucznia, nie porzuca jej, nie? Słucha najpierw Helego, później idąc za wskazaniami Helego słucha Pana Boga i to z kolei ta postawa uczniostwa, z niej wyrasta jego mądrość, nie? Później czytamy, że Pan nie pozwolił upaść żadnemu jego słowu na ziemi. Tak się kończy dzisiaj pierwsze czytanie. No i rzeczywiście, jeśli będziemy sobie śledzić historię Samuela w dwóch księgach Starego Testamentu, no to zobaczymy, że to jego słowo naprawdę było słowem proroczym, słowem z mocą, ale cały czas w nim była ta postawa ucznia. I myślę, że warto to wyciągnąć dzisiaj rzeczywiście z tego pierwszego czytania, nie? Że z zasłuchania, właśnie z takiej postawy ucznia rodzi się nasza bliskość z Panem Bogiem i ta mądrość, która w Samuelu była, o której nam mówią dwie księgi jego imienia w Starym Testamencie, do której odwoływał się nawet król Saul już po śmierci Samuela. Jest taka scena, kiedy próbuje wywołać jego ducha. Oczywiście dostaje tam mocną krytykę za ten okultyzm, ale no, Saul nawet po śmierci Samuela chce korzystać z jego mądrości, co też wskazuje na to, jak ważną postacią był Samuel. Kochani, myślę, że Ewangelia dzisiaj nas prowadzi nieco w podobnym duchu, pokazuje podobną postawę, tak? W Ewangelii widzimy taki obraz, powtarzający się dwa razy przynajmniej. Jeśli chcesz kogoś naśladować, tak? Jeśli chcesz naśladować Jezusa, w przypadku nas, to nie możesz nigdy dojść do takiego wniosku, ja już wszystko wiem. Już nic mnie nie zaskoczy, nie? Będąc chrześcijaninem, będąc naśladowcą Pana Jezusa, no trzeba po prostu pielęgnować w sobie właśnie tę postawę ucznia, który jest wpatrzony w swojego mistrza. Tego nam nie może zabraknąć.
I widzimy to, zobaczcie, w tych stwierdzeniach dzisiejszych, nie? Kiedy przychodzą dwaj uczniowie Jana do Jezusa, mówią, pytają, gdzie mieszkasz? Jezus mówi, chodźcie, zobaczcie, gdzie mieszkam. Dalej, kiedy Andrzej spotyka Piotra, mówi, przyprowadza go do Jezusa, nie? Nie opowiada mu, ale go przyprowadza, daje mu pewne doświadczenie, o czym jeszcze za chwilę. Ewangelia pokazuje nam, że musisz dbać o swoją relację z Bogiem, by móc do Niego prowadzić innych, nie? Bo ty musisz swoim życiem pokazać, no właśnie, jak pielęgnować, jak naśladować Chrystusa, jak budować tę więź, tę wiarę, te relacje z Nim, nie? Pan Jezus powie w Ewangelii Łukasza 6,39, czy może niewidomy prowadzić niewidomego, czy nie wpadną w dół obydwaj? No właśnie, jeśli przestajesz słuchać Pana Boga, to zobacz, nie tylko sam wchodzisz gdzieś na jakieś manowce, ale też prowadzisz tam innych, nie? Tym bardziej, jeśli jesteś zadeklarowaną wierzącą osobą, jeśli ludzie słyszą od ciebie jestem wierzący, jeśli widzą, że chodzisz do kościoła, no to będą interpretować, będą patrzeć na Boga właśnie przez pryzmat ciebie. No i teraz, jak ważne jest to, żeby się pilnować, żeby samemu nie stracić sprzed oczu tego, kogo mamy naśladować, żeby nie wpaść właśnie w taką postawę, że ja już wszystko wiem i nie muszę się uczyć. Postawa uczniostwa jest absolutnie tutaj najważniejsza. Idąc dalej tym tropem i trzymając się dokładnie tych samych słów, zobaczcie, nie tylko słowa, ale doświadczenie Boga jest ważne, tak? Kardynał Ryś w kontekście takiej katechezy o ewangelizacji mówił, nie mów o tym, co możesz pokazać, nie? I teraz, no właśnie, widzimy to w Ewangelii. Chodźcie, zobaczcie, przyprowadził go do Jezusa, nie? Tam nie ma niepotrzebnego gadania, tam jest po prostu danie pewnego doświadczenia, tak? Zobaczcie, Jezus zaprowadził Andrzeja i tego drugiego ucznia w miejsce, w które mieszka i zobaczcie, Andrzej już się nauczył tego od Jezusa, nie? Że nie chodzi o to, żeby gadać, tylko chodzi o to, żeby pokazać, nie? Dlatego kiedy spotyka Piotra, to już mu nie mówi o Jezusie, tylko go zaprowadza, przyprowadza go do Jezusa, nie? Andrzej się bardzo szybko nauczył, nie stracił postawy ucznia. I teraz no pytanie do nas właśnie, czego inni ludzie dowiadują się ode mnie na temat Boga, kiedy nic nie mówię?
Jakie mają doświadczenie Boga w styczności ze mną, z mojego zachowania, z mojej postawy, działania, tak, z tego wszystkiego. I ostatnia rzecz, może nieco taka dygresyjna, drobna, ale też warta pewnie uwagi. Kochani, czasami jest tak, że stajemy w takich sytuacjach, kiedy brakuje nam mądrości, kiedy brakuje nam odpowiedzi, czy w sytuacjach, na które nie ma odpowiedzi tak naprawdę, nie? W sytuacjach trudnych. I ostatnia rzecz, na którą chciałbym zwrócić uwagę, a czego uczy nas dzisiaj Ewangelia, zobaczcie. To, co zrobił Andrzej, nie? Czyli najlepszą opcją, zawsze najlepszą opcją jest przyprowadzić kogoś do Jezusa, nie tylko błyszczeć swoją mądrością. Jasne, nasza kompetencja, nasza wiedza, mądrość, którą nabywamy, oczywiście to wszystko jest ważne i jest bardzo pomocne. Ale jako ludzie wierzący pierwszą, podstawową, najważniejszą, najlepszą rzeczą, którą możemy zrobić, to zaprowadzić tę osobę do Jezusa, tak? Drugiego człowieka do Jezusa, albo nawet jeśli trzeba, to zanieść go do Jezusa, nie? Bo czasami ta osoba nie będzie chciała dać się przyprowadzić, ale zawsze możesz w modlitwie do Jezusa ją zanieść. Okej, kończę, kochani, zanim mi całkiem zasypię kamerę śniegiem, więc żebym miał jeszcze czym nagrywać, żeby ona biedna nie padła, to chyba kończę już dzisiaj. Dziękuję wam bardzo, do zobaczenia za tydzień. Shalom, Alechem.
Mój przyjacielu, tak nazywam cię. Pomóż mi i sobie. Znajdź i to już takie coś na N, co pozwala żyć, co pozwala żyć, co pozwala żyć.